O pana projekt zapytam, dlatego że on dotyczy właściwie wszystkich. Myślę tutaj o podwyższeniu kar za zaśmiecanie środowiska. No, ciekawe jest to, że wielu posłów z różnych stron poparło ten projekt. Jak zmienią się te kary? Co będzie na przykład groziło za zaśmiecanie lasów? To jest potężny problem.
To jest kara od 500 do 5000 zł plus możliwość orzeknięcia obowiązku sprzątnięcia. To jest kodeks wykroczeń. Kodeks karny, podniesienie dolnej i górnej granicy odpowiedzialności karnej większości przestępstw, nielegalny import odpadów niebezpiecznych na terytorium Polski do 12 lat pozbawienia wolności, nawiązki na rzecz Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska do 10 milionów.
A jak ten fundusz dotychczas działał?
1 milion złotych przez 10 lat.
No to jest jakaś znikoma kwota.
Od przestępców.
To zdaje się rocznie to musiało być co, kilkaset złotych, kilka tysięcy?
Znikoma. 1400 zł, 1500 zł w 2014 roku przestępstwo środowiskowe. Przestaliśmy się tackać. Uważamy, że polityka surowa nie do końca, bo to wynika jakby z kwestii linii orzeczniczej.
Późno, trzeba przyznać.
Ja sam analizowałem, czy te przepisy są wystarczająco. Normalnie, gdybyśmy brali pod uwagę obecne przepisy, byłbym usatysfakcjonowany, gdyby sądy orzekały co innego. Jeżeli prokuratura, policja, Inspekcja Ochrony Środowiska daje sprawę do sądu, prokurator wnosi akt oskarżenia, żąda wysokiej kary, a sąd mówi, nie, dajmy grzywnę, dajmy zawiasy.
A to zmienia sytuację wielkich przedsiębiorstw?
Przestępcy również dlatego, że do 5 milionów nawiązki, czy właściwie kary, postawienie na ławie oskarżonych firm plus osób. To jest rozwiązanie, które w polskim systemie prawnym nie funkcjonuje. My, mówiąc wprost, powodujemy zmianę linii orzeczniczej, to znaczy już na przykład za nielegalne zagospodarowanie odpadów, porzucanie do żwirowisk czy wylewanie rakotwórczych substancji nie będzie możliwości orzekania kary w zawieszeniu, więc no, ale wykrywalność jest duża, tylko problem polega na tym, że te kary są minimalne.
Zobaczymy, jak to będzie z egzekwowaniem tego prawa.
Jeżeli przestępca mówi wprost do prokuratora albo do inspektora ochrony środowiska, mi się to opłaca, bo dostanę zawiasy albo grzywnę, to mnie po prostu krew zalewa. Ja uważam, że tak nie powinno być. Twardo do tego podchodzimy, nie będziemy w żaden sposób teraz tutaj podchodzić z taryfą ulgową.